Jak wybaczyć? Medytacja dająca ulgę. To jest medytacja wybaczania. Trzymanie bólu, żalu, zadry w sercu naprawdę nie ma sensu. To trzyma cię w przeszłości. Jest jak kula u nogi. Nie możesz ruszyć do przodu. Nie możesz cieszyć się życiem. Nie możesz czerpać radości. Zapraszam cię. To jest przepiękna medytacja wybaczania. Nazywam się Jadwiga Kander, jestem nauczycielem medytacji, ale przede wszystkim jestem osobą, która medytuje i która zakochała się w medytacji, ponieważ medytacja zmieniła moje życie. Jesteś gotowa, gotowy? Medytujmy razem. Zapraszam Cię do tej pięknej medytacji wybaczania, która da Ci wolność. A zatem sprawdź, czy nic i nikt nie będzie Ci przeszkadzać. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Weź parę głębokich oddechów. Wdech przez nos i wydech przez usta. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Zapomnij, co robiłaś, robiłeś dzisiaj. Zapomnij o całym świecie materialnym. Nie rób żadnych planów. Niczego nie oczekuj od tej medytacji. Po prostu siedź. Nie myśl o niczym. Poprowadzę cię. Oddychaj, podążaj za swoim oddechem. Może miałaś, miałeś ciężki dzień.
A może to był dzień taki piękny, obfitujący w magiczne wydarzenia. A może to był dzień zwyczajny? Nie, nie ma zwyczajnych dni. Każdy dzień jest cudem. To tylko zależy od tego, jak będziesz to odczuwać, jak będziesz przyjmować, jak będziesz kreować swój dzień. Czy wstaniesz rano, otworzysz oczy i powiesz: żyję, zaczyna się nowy dzień. Czy otworzysz oczy i będziesz smutna, smutny? Jak zaczniesz dzień, w taki sposób przeżyjesz prawdopodobnie cały dzień. Zaczynaj z radością. I jedną drogą do czerpania radości jest wybaczanie. Być może jest ktoś, kto zrobił coś, kto cię zranił, kto powiedział coś, co pamiętasz i co bardzo, bardzo cię boli i rozpamiętujesz. I wiesz, ta osoba być może jest tego świadoma, a być może nie. To zupełnie nie ma znaczenia. Ważna, ważny jesteś ty. Kiedy pozbędziesz się tych toksycznych emocji w sercu, kiedy ego przestanie grać, dopominać się przeprosin, zobaczysz, że każdy dzień będzie piękny. Oddychaj. Wdech, wydech. Wdech, wydech. A teraz przenieś swoją uwagę na serce. Posłuchaj rytmu, jak bije. Wdech, wydech. Życie jest rytmem, tak jak twoje serce bije. Życie jest rytmem. Dla kogo twoje serce bije?
Pewnie powiesz, bije dla innych, ale najpierw bije dla ciebie, bo jesteś wyjątkowa, bo jesteś wyjątkowy. Każdy z nas ma swoje słabości, ale pomimo ich jesteśmy wyjątkowi, jesteśmy cudowni. Zasługujesz na wszystko, co najpiękniejsze. A więc przejdźmy teraz do wybaczenia. Piękni, szlachetni ludzie wybaczają i w ten sposób są wolni. Przywołaj tę osobę, która być może zraniła cię w przeszłości. Być może wciąż cię rani. Wyobraź ją sobie. Jesteś teraz bezpieczna, jesteś bezpieczny. Nie bój się. Bez względu na stopień zranienia, ty jesteś teraz bezpieczny. Ty jesteś bezpieczna. Siedzisz i twoje serce bije. Poczuj moc. Siedzisz stabilnie. Oddychasz, a twoje serce wybija rytm. Jesteś silniejsza, silniejszy niż myślisz. Podejdź bliżej, jeszcze bliżej. Spójrz tej osobie w oczy. Co widzisz? Jakie emocje? Oddychaj. Wdech, wydech. Może widzisz w tych oczach złość. Może widzisz smutek, gniew, a może pewność siebie, arogancję. To nie ma znaczenia. Ważna, ważny jesteś ty. A teraz powiedz o swoich uczuciach. Powiedz o swoim bólu. Co czułaś, co czujesz. Oddychaj i mów. Mów tylko o swoich emocjach. Mów o swoim bólu.
Chcesz to wykrzyczeć? Wykrzycz. Krzycz głośno. Powiedz. Powiedz o tym, co wywołuje napięcie, co wywołuje ból w tobie. Powiedz to głośno. Oddychaj. Tak. Teraz możesz to powiedzieć. Tak długo trzymałaś to w sercu. Tak długo nie mówiłeś o tym. Być może ściskało cię w gardle. Być może czułeś, jakbyś połknął, połknęła kamień. Ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy wybaczysz i kiedy poczujesz ulgę, bo wybaczenie daje ulgę. Powiedz, powiedz to. Wdech, wydech. Jeśli jeszcze nie możesz wypowiedzieć tych słów, to poczuj. Poczuj, jak siedzisz mocno, stabilnie. Poczuj, jak cała żeńska energia, doświadczenie, moc twojego rodu, twoje praprababki, babki, mama stoją za tobą, po twojej lewej stronie, jak kładą ci dłoń na ramieniu. Masz wsparcie. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Po twojej prawej stronie za tobą stoi cała męska linia. Pradziadkowie, dziadkowie, twój ojciec. Ich doświadczenie, ich siła, ich mądrość, ich moc. Twój ojciec kładzie na twoim prawym ramieniu dłoń. Teraz jesteś wspierana, wspierany siłą twoich rodów. To nie ma znaczenia, czy miałaś, czy masz kontakt z nimi. To nie ma znaczenia. Ta energia, ta moc istnieje. Jesteś silna, jesteś silny. Powiedz o swoim bólu i o tym, że to już koniec, że od dzisiaj żyjesz swoim życiem, że od dzisiaj jesteś wolna, wolny, że wybaczasz i że już nie wyrażasz zgody na zranienie, bo ty jesteś miłością, bo ty masz miłość w sobie. A teraz zobacz, jak z twojego serca Promieniuje złote światło. To miłość. Miłość z wybaczeniem. Wysyłaj teraz w kierunku osoby, którą widzisz przed sobą. Wysyłaj to światło, wysyłaj tę miłość. Twoje źródło jest nieskończone, bo Ty jesteś miłością, bo za Tobą stoją Twoje dwa rody, żeński i męski, bo Ty masz siłę. Poczuj, poczuj tę moc w sobie, poczuj uwolnienie, poczuj, jak Twoje ramiona są lekkie. Poczuj lekkość, lekkość Twojego ciała, a zarazem siłę i stabilność. Wdech, wydech. Zobacz, jak współczucie płynie z Twojego serca wprost do osoby, która kiedyś Cię raniła. Popatrz, co robi wolność. Wolność emocjonalna, do której uzyskałaś, uzyskałeś dostęp. Jesteś wolna. Jesteś wolny. Wolny od bólu, od cierpienia, od przeszłości. Od dzisiaj nikt nie może cię zranić, bo ty nie wyrażasz na to zgody. Wdech, wydech. A teraz spójrz jeszcze raz na tę osobę i powiedz: jesteś od dzisiaj wolna, wolny. Nie łączy nas już relacja bólu. Nie łączy nas już ta toksyczna relacja. Możesz odejść. Bądź szczęśliwa, bądź szczęśliwy. Niech ci się wiedzie. Zasługujesz na wszystko, co najpiękniejsze, tak jak ja zasługuję. Bo jestem wolna. Bo jestem wolny.
Wizerunek tej osoby rozpływa się. A ty co czujesz? Jak czujesz się, kiedy wybaczyłaś, wybaczyłeś bezwarunkowo? Wdech, wydech. Jak czujesz się, kiedy nie trzymasz już więcej żalu? Zobacz, spokój i wolność emocjonalna promieniują wprost z Twojego serca na zewnątrz i toczą piękne światło, roztaczają piękne światło dookoła. Poczuj to. Powoli, spokojnie. Jak będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy. Jaką energię teraz emitujesz? Jak się czujesz? Dziękuję za wspólną medytację. Więcej medytacji znajdziesz na moim kanale YouTubie Jadwiga Kander. Jeżeli chcesz nauczyć się medytowania od podstaw, zapraszam Cię również na moją stronę w w w kropka jadwiga kander ukośnik kurs. Tam znajdziesz osiem lekcji, które krok po kroku nauczą Cię, poprowadzą, jak zacząć medytować i zmienić swoje życie w takim pozytywnym znaczeniu. Medytuj ze mną. Namaste.